Skończył się listopad, pierwszy miesiąc sezonu grzewczego w pełni, przynajmniej w naszym domu, w domu innowacyjnego domu. Za nami już pierwszy śnieg. Jak wiecie, moi drodzy, na naszym kanale, w naszym domu testujemy różne urządzenia, różne pompy ciepła. W tym roku akurat jest to LG Therma V na czynnik R290, czyli w sumie nowość od LG. Jak wyglądał ten listopad? Jakie było zużycie? Czy jesteśmy zadowoleni? Zapraszam do odcinka. Cześć, witajcie na kanale Innowacyjnego Domu. Na sam początek poproszę Was gorąco o to, żebyście napisali w komentarzach, jak jest u Was, jakie zużycie mają Wasze pompy ciepła, czy jesteście zadowoleni, a może ktoś Was na pompę ciepła naciągnął i ogrzewacie pompą ciepła dom, który się do pompy ciepła nie nadaje. Jeśli tak jest, zapraszam teraz, w prawym górnym rogu jest link do filmu, który nagrałem w sumie wczoraj, ale nie wiem, kiedy Wy oglądacie ten film i w tamtym odcinku pokazuję, jak można sobie z tym poradzić, jak można sprawić, żeby pompa ciągnęła Wam mniej prądu. Na początku listopada nagrałem też w sumie podsumowanie pierwszych kilku miesięcy z pompą LG. Zapraszam Was, link do tego odcinka też macie w prawym górnym rogu. Tak sobie teraz siedzę i sklejam ten odcinek. No i powiedziałem, że odcinek o październiku, podsumowujący październik już nagrałem. No i w sumie teraz widzę, że tego nie zrobiłem, bo odcinek, który wrzuciłem w październiku, to był wrzucony 6 października, więc to nic innego jak pod koniec tego odcinka myślę, albo jakoś w trakcie wrzucę jeszcze bez obrazu, tylko po prostu sam mój głos ze screenami właśnie z podlicznika z października, żebyście mieli pełen obraz obydwu miesięcy grzewczych, czyli i października, i listopada. Także za pomyłkę przepraszam i zapraszam do oglądania dalej. Jedną uwagę napisaliście w komentarzach. Nie powiedziałem w tym odcinku, jak wygląda nasz dom, więc od tego tym razem zacznę. No więc tak, jeśli chodzi o powierzchnię użytkową, mamy tutaj 240 metrów. Jeśli chodzi o powierzchnię ogrzewaną, to jedno pomieszczenie w piwnicy jest ogrzewane, to jest dodatkowe jakieś 20 metrów. No i tutaj, gdzie teraz siedzę, czyli w sumie w naszej kotłowni, też jest bardziej dogrzewane, bo ogrzewamy tutaj sobie klimakonwektorem, tylko w sumie wtedy, kiedy nagrywamy odcinki. Więc można przyjąć, że tej powierzchni ogrzewanej jest jakieś 260 metrów. Jeśli chodzi o mur, to jest on zrobiony z pustaka Ytong o grubości 36 cm i to jest grubość całego muru, bo uwaga, dom jest nieocieplony, ściany są nieocieplone. Jeśli chodzi o dach, to mamy tam 15-20 cm w zależności od miejsca wełny i w ogóle dom jest w sumie oddany do użytku 20 lat temu, no czyli jest to już, można powiedzieć, nie najnowsza technologia, kiepskie ocieplenie, Nie pamiętam nawet jaka jest, znaczy nie wiem po prostu jaka, i już do tego nie dojdę, jaka jest lambda tej wełny, która jest tam na skosach ułożona. Jeśli chodzi o okna, to mamy tutaj w sumie 20 okien plus dwa podwójne okna balkonowe i w tych 20 oknach jest aż 14 okien dachowych. I dodam od razu, że jeśli miałbym określić w jakiś sposób tą stolarkę okienną na poddaszu, no to określiłbym ją jako bardzo nieszczelna. Okna wymagają już wymiany, nie bardzo da się cokolwiek z nimi zrobić i naprawdę bardzo dużo ciepła ucieka przez te okna. Można powiedzieć, że jak się obok stoi, no to czuć taki chłodny podmuch, a jeśli wieje mocny wiatr, no to w środku w pokoju też po prostu czuć ten wiatr, nawet w odległości 1,5-2 metrów od okien. W bryle budynku jest też garaż dwustanowiskowy. Jest to garaż nieogrzewany i znajduje się on pod sypialnią, czyli w sumie sypialnia jest narażona na to, że od spodu również też jest chłodno. W domu mamy podłogówkę 50% i 50% są to grzejniki aluminiowe. A jeśli chodzi o zapotrzebowanie budynku, to według ciepło właściwie jest to 13,9 kW mocy niezbędnej do ogrzania budynku przy minus 20 stopniach na zewnątrz, a zapotrzebowanie na ciepło na sezon grzewczy wynosi 27 tysięcy kWh. Zestaw, który widzicie za mną, jest to 300-litrowy zbiornik ciepłej wody użytkowej i 300-litrowy bufor. Widać też tutaj dwie grupy pompowe, no bo tak jak mówiłem wcześniej, mamy dwa obiegi. Propanówka LG jest to oczywiście monoblok, ale ma też również jednostkę wewnętrzną, czyli można ją nazwać hydrosplitem. Zwracacie też w komentarzach uwagę na to, że mamy za sobą rury, jest to stal zaciskana i są one niezaizolowane. I dlaczego tak jest? No, bo budując to, co teraz widzicie za mną, nie zależało nam na tym, żeby to było super efektywne, w takim sensie, żeby były jak najmniejsze straty ciepła, tylko zależało nam na tym, żeby to po prostu ładnie wyglądało. No, traktujemy tą naszą kotłownię, jak sami wiecie, jak widzicie, jako nasze studio do nagrań i tutaj nagrywamy po prostu część odcinków. Jeszcze zanim przejdziemy do zużyć, to powiem, jakie temperatury zasilania utrzymujemy w budynku. Jeśli chodzi o temperaturę w zbiorniku ciepłej wody, to utrzymywane jest 54 stopnie. Jeśli chodzi o pierwszy obieg, czyli grzejniki, 42 stopnie i jeśli chodzi o podłogówkę, jest to 36 stopni, więc widać tutaj sporą różnicę pomiędzy domami nowymi, gdzie temperatura na podłogę jest potrzebna znacznie niższa, a domami takimi właśnie słabo ocieplonymi, 20-letnimi jak nasz, no gdzie na tą podłogę idzie 36 stopni. A w zbiorniku ciepłej wody 54 stopnie to również jest dużo. Generalnie Wielu osobom taka temperatura jest niepotrzebna, natomiast my lubimy mieć ciepło. Ogólnie nasz dom opisałbym jako taki punkt graniczny, gdzie bez termomodernizacji jeszcze warto pompę ciepła rozważyć. Natomiast jeśli byłby on jeszcze gorzej ocieplony, czyli nie miałby żadnego ocieplenia na dachu, to na przykład już w żadnym wypadku pompy ciepła bym do takiego domu nie polecał. W ogóle jest na kanale cały odcinek o domach, do których pomp ciepła nie warto wybierać, bo takich domów jest naprawdę dużo, a niestety bardzo dużo naciągaczy obiecuje Wam gruszki na wierzbie i mówi, że do każdego domu najlepszym wyjściem jest pompa ciepła, a jest to po prostu nieprawda. Teraz też w prawym górnym rogu zapraszam, pojawia się link do odcinka na ten temat. Sami korzystając z pompy ciepła i w ogóle grzejąc w domu, nie zwracamy uwagi, szczerze mówię, na oszczędzanie. W domu często się wietrzy. Nie wiem, ktoś coś smaży, jest robiony obiad, no to zawsze praktycznie otwarte jest okno w kuchni, chociaż uchylone. To dosyć mocno wychładza budynek, zwłaszcza w takich temperaturach zimowych, w okolicach 0, minus 2, kiedy naprawdę na zewnątrz już jest chłodno. Lubimy też sobie przewietrzyć przed snem, lubimy przewietrzyć rano, w ciągu dnia też jest fajnie okno otworzyć, więc tutaj wietrzymy w sumie całkiem często, moglibyśmy tego nie robić i wtedy no po prostu to zużycie na pewno, na pewno byłoby zauważalnie niższe. Zamontowaliśmy też w sumie w tym roku całkiem sporo tych LG-ków propanowych i zapewne jak skończy się zima, no to będziemy jeździć po tych klientach, których już widzieliście u nas na kanale, bo kilka odcinków z montażu też się pokazało i będziemy porównywać sobie, patrzeć, jak wyglądają zużycia i jakie są wrażenia właśnie innych użytkowników propanówek od LG. I przechodząc do sedna sprawy, biorę do ręki telefon, bo będę czytał dane z podlicznika, który tutaj mamy. Jest to podlicznik internetowy i po prostu będziecie widzieć screeny z całego miesiąca. Będziecie mogli zobaczyć, jak to zużycie u nas wyglądało. Cały listopad zamknął się w 1320 kWh, dokładnie 1320,40 w sumie 3. I jest to, tak jak mówię, już pełen sezon grzewczy, czyli od samego początku do samego końca bez przerwy w domu było ogrzewane, bo po prostu bez przerwy na zewnątrz było dosyć chłodno. Kolejny zrzut ekranu jest to już sam listopad. Średnie dobowe zużycie, może słabo to widać na zrzucie ekranu, ale jest to 44 kWh i jak widać bardzo różnie to zużycie się zachowywało. W najcieplejszy dzień było to 26,6 kWh, a w najzimniejszy dzień było to 65,5 kWh na dobę. Lubimy też w domu mieć ciepło, tego zapomniałem Wam wcześniej wspomnieć. Myślę, że średnią temperaturę w środku można przyjąć, że jest to około 22, 23 w niektórych pomieszczeniach stopni Celsjusza. A teraz na ekranie widzicie zrzut ekranu z AccuWeather, który pokazuje, jaka temperatura była właśnie u nas w miesiącu listopadzie.
I jak widzicie, było to bardzo różnie. Pytacie się nas też w komentarzach często, a jaki COP ma Wasza pompa przy temperaturze -1, 0, plus 7 i tak dalej. No i tak sobie tutaj właśnie podsumowałem 3 dni, czyli następujące po sobie 21, 22 i 23 listopad. I są to dni, gdzie COP było bardzo różne. Dlatego właśnie, moi drodzy, nie da się powiedzieć, ile pompa ciepła zużyje prądu, oczywiście dokładnie, jakie będzie dokładne COP, bo to zależy od konkretnego budynku. No i tak, jeśli chodzi o zapotrzebowanie naszego domu, tak jak mówiłem, jest to 13,9 kW przy minus 20, co przy temperaturze 0 stopni na zewnątrz daje nam około 6,95 kW mocy niezbędnej do ogrzania domu, do właśnie utrzymania tej temperatury wewnętrznej, co znowu po pomnożeniu przez 24 godziny daje nam średnio 167 kWh na dobę. No i tak, pobór 21 to było 45,6 kWh, co by nam dawało średnie COP, dzieląc te 167 przez 45,6 na poziomie 3,66. 22 było to 47,11 kWh zużycia przez pompę, co daje nam średnie COP 3,54, a na przykład 23 było to już 57,06, co daje nam średnie COP na poziomie 2,92. Jeśli chodzi o temperatury, no to w sumie były bardzo podobne, bo 21 średnia w dzień to było plus 2, średnia w nocy to było minus 2. Jeśli chodzi o 23, średnia w dzień to było plus 1, średnia w nocy minus 1, a jeszcze 22, średnia w dzień 0, średnia w nocy minus 2. No i rozbieżności są bardzo duże. Od czego to zależy? No, tak z głowy Wam nie powiem, co się działo, bo to było w sumie ponad tydzień temu, nie pamiętam, co tutaj się w domu po prostu działo. Może w któryś dzień ktoś więcej wietrzył, może ktoś zostawił, nie wiem, okno w łazience otwarte i zapomniał. Może po prostu było więcej gotowane, więcej wietrzone. No kurczę, ciężko mi teraz powiedzieć. A może dużo więcej ciepłej wody było zużyte, a może to wszystko się zakumulowało. Nie pamiętam, nie powiem Wam szczerze, więc no jak widzicie, różnice są duże, a są to 3 dni następujące po sobie i temperatury bardzo podobne. Także tutaj macie taki przykład, że no jeśli ktoś Wam obiecuje, że pompa pobierze dokładnie tyle kilowatogodzin, albo chcecie sobie sami policzyć, ile to będzie dokładnie, no to jest to raczej niewykonalne. Dodam też, że w tamte dni chyba sypał śnieg, więc mogła wahać się też wilgotność, mógł na parownik sypać po prostu śnieg. Może było więcej defrostów, jednego dnia, może drugiego było mniej, no nie wiem. No i obiecany fragment, gdzie dogrywam informację o październiku. Jak widzicie, zużycie przez cały miesiąc było to 654 kWh.
I wejdziemy sobie zaraz już w poszczególne dni i zobaczycie, jak to się prezentowało. Średnia z całego października jest to 21,1 kWh na dobę. Największe zużycie było 21, było to 35 kWh z hakiem w ciągu jednej doby, a najmniejsze zużycie było, z tego co widzę, chyba 10 października i było to 11,43 kWh. Czyli łącznie w listopadzie i w październiku 1974 kWh nasz LG zużył. Zużycie w ogóle od samego początku było to 3234,45 kWh, jak widzicie na zrzucie ekranu. Tylko pamiętajcie tutaj, że jest to w sumie grzewczy był kwiecień poprzedniej zimy, że tak powiem, w sumie już wiosny. I grzaliśmy też końcówkę marca. A jak wyglądały miesiące letnie, to widzieliście w poprzednim odcinku, gdzie właśnie tam podsumowywałem pracę pompy ciepła, a nie podsumowywałem października. Nadal występuje ten sam problem, który występował, kiedy poprzednim razem nagrywałem odcinek, czyli aplikacja pompy ciepła, w zasadzie sterownik pompy ciepła, bardzo mocno zawyża zużycie prądu. Jak widzicie, pompa pokazuje, że pobrała łącznie 6419 kWh, czyli w sumie 3000 kWh więcej niż pobrała w rzeczywistości. I ostatnio właśnie nam jeden z naszych widzów pisał w komentarzu, że jego LG ciągnie bardzo dużo prądu. No i tam dopytywaliśmy, czy zamontował podlicznik, czy to aplikacja pokazuje. No i ten pan zdecydował się właśnie, że ten podlicznik zamontuje i bardzo jestem ciekawy, jak się to zmieniło, czy jego pompa też zawyża wyniki. Także jeśli pan to ogląda, to zachęcam, żeby napisać komentarz. Taka była pogoda przez cały październik. Widzicie teraz zrzut ekranu. No czyli klasycznie w dzień dosyć ciepło, nawet bardzo ciepło, a w nocy zimno albo bardzo zimno. Ogólnie pompa LG w tym czasie nie miała żadnej awarii, wszystko działało tak jak należy. Jest ona cicha, nie słychać jej w domu, pracuje teraz za mną za ścianą i no, słychać w sumie tylko to, że pracują pompy obiegowe, natomiast samej jednostki zewnętrznej nie słychać. U góry nad pompą jest też sypialnia i tam również pompy nie słychać, nie jest ona dokuczliwa. Mamy też miernik decybeli, nagramy dla Was odcinek, w którym rozpędzimy sobie tą pompę na maksa, bo mamy już moduł serwisowy, jesteśmy w stanie sprawdzić, czy ona pracuje na najwyższych obrotach, czy nie. I po prostu zmierzymy, jaka jest jej głośność, żebyście mogli sobie zobaczyć, porównać to z danymi w katalogu. Te 1300 kWh na miesiąc może się Wam wydawać dużo, no i w sumie czy jest to dużo? No tak, ale nie ma się co dziwić, dlatego że no tak jak Wam opisałem nasz dom, no nie jest to najlepiej ocieplony dom, nie jest to dom, który bym powiedział, że najlepiej nadaje się do pompy ciepła. Zapewne gdyby był tu, nie wiem, kocioł peletowy, to zużycie Ogrzewanie tego domu byłoby trochę tańsze, aczkolwiek mamy fotowoltaikę na starych zasadach i mamy jej bardzo dużo, mamy w sumie 26 kWp, więc tego prądu nadprodukowanego mamy na tyle dużo, że tak czy inaczej, nawet gdyby ta pompa ciągnęła dwa razy tyle, to byśmy się zamknęli na zero. Ale jesteśmy szczęściarzami, że jesteśmy na starych zasadach i na pewno wielu z Was na starych zasadach nie jest. A jeśli jesteście na starych zasadach, no to moi drodzy, fotowoltaika potaniała. Można ją tanio rozbudować. No i jeśli chcecie na przykład założyć pompę ciepła, a do tej pory żeście się ledwo zamykali z rachunkami rocznymi, no to rozbudowa tej fotowoltaiki będzie całkiem tania, a co prawda będziecie tracić 30%, a nie 20% jak poniżej 10 kWp. Natomiast robiąc tą rozbudowę już ponad te 13-14 kWp, no i tak Wam się opłaca po prostu oddawać więcej, a mieć większy zapas na przykład na pompę ciepła. W tym odcinku to już chyba wszystko. Oczywiście jak skończy się grudzień, to nagram dla Was odcinek o grudniu. Znowu zrobimy to samo co dzisiaj. Napiszcie też w komentarzach koniecznie, co sądzicie o zmianach w czystym powietrzu. Ostatnio nagraliśmy na ten temat odcinek. Bardzo w sumie Wam się spodobał. Chyba to jest odcinek rekordowy u nas na kanale. Najwięcej wyświetleń, najwięcej komentarzy, najwięcej polubień. Także cieszę się, że Wam się podobało. Piszcie, co sądzicie. No i piszcie też, jakie macie pomysły na kolejne odcinki, bo tematów do poruszenia jest bardzo dużo. My mamy dużo pomysłów, ale chcielibyśmy też robić to, co Wy chcecie oglądać. Żegnam się z Wami, dziękuję Wam za dzisiaj, do usłyszenia i do zobaczenia na kanale Innowacyjnego Domu.